Widzimy rysunek symbolizujący tarczę drążącą tunel zwaną TBM. Wyrysowują się kolejne jej części, pojawia się hasło „Torujemy drogę nowym możliwościom” oraz informacje o rozpoczęciu drążenia tunelu pod Pisarzową.
Witam Państwa bardzo serdecznie na placu budowy najważniejszego projektu kolejowego w południowej Polsce. Witam Was na placu budowy jednego z najważniejszych projektów kolejowych w całej Polsce. Dzisiaj jesteśmy w kluczowym momencie, kiedy uruchomiona zostanie tarcza TBM, która wydrąży 4 km tunelu. Zostanie wybudowana, zmodernizowana, zelektryfikowana linia kolejowa, zostaną wybudowane nowe przystanki, ale także zostaną przebudowane 22 obiekty inżynieryjne, 10 wiaduktów, 12 mostów. Wszystkie przejazdy drogowo-kolejowe zamienią się na bezkolizyjne.
Bezpieczeństwo infrastrukturalne zapewnia również bezpieczeństwo państwa polskiego. Te połączenia choćby z naszymi sąsiadami, bo to nie tylko tutaj ze Słowacją, ale Rail Baltica, która łączy nas z krajami bałtyckimi, to są strategiczne inwestycje ze względu na bezpieczeństwo państwa polskiego, na mobilność militarną, łatwość przemieszczania się wojsk sojuszniczych, sprzętu, potrzebujemy tego, więc ten aspekt również bezpieczeństwa państwa polskiego w budowie tej linii kolejowej jest uwzględniony.
Z lotu ptaka widać ujęcie na dużą i małą tarczę TBM oraz wielki niebieski dźwig.
Budowa rodzi oczywiście ze sobą również wiele uciążliwości, ale mieszkańcy tutaj tej ziemi rozumieją, że jest to wyrzeczenie, które kiedyś będzie wielokrotnie nagrodzone. Dla nas to jest nowe okno na świat.
Dzisiaj pociąg z Nowego Sącza, najszybszy, który dojeżdża do Krakowa, to jest 2,5 godziny. Po realizacji inwestycji mówimy o czasie około 1 godziny. Żeby to wszystko osiągnąć, potrzebujemy wydrążyć ponad 30 km tuneli w ramach tej inwestycji. Dzisiaj robimy pierwszy krok, dzisiaj wydrążamy pierwsze metry.
Te 12 miesięcy musiało nam wystarczyć na zaprojektowanie tej tarczy, wykonanie tarczy, wykonanie badań geotechnicznych. To naprawdę rekordowe tempo, jeżeli chodzi o realizację tak wielkiej i tak skomplikowanej inwestycji.
Widzimy gości specjalnych podpisujących się na betonowych elementach i ujęcie pokazujące złożone podpisy.
Polska kolej przeżywa renesans, pasażerów jest coraz więcej, transport nowoczesny, ekologiczny, szybki, komfortowy.
To, co się dzisiaj dzieje z koleją, to jest najlepsze pokazanie, jak bardzo zależy nam w tym miejscu, jak bardzo nam zależy na rozwoju Polski.
Widzimy napis informujący, że inwestycja PKP Polskich Linii Kolejowych S.A. realizowana jest ze środków Krajowego Planu Odbudowy.